Cześć, jak to? W soboty tradycyjnie kolejny wypad do dobrze zaopatrzonego sklepu AGD. Mamy tutaj... Ktoś wpadł na ciekawą inwencję twórczą i mu się chyba znudziło i zrobił sobie grill z bębna od pralki. Nie będę tego wywlekał, bo to jest bez sensu, ale koncepcja ciekawa. Tu widzę, że nawet piastę <laughs> zintegrował. Plus dospawane są takie rurki. No niezły patent. Niezły patent. Natomiast ja znalazłem na razie drut ocynkowany w takim kłębku. Miękki, fajny. I tu jest, no nie, tej kratki to nie będę brał. To tylko leży na tym. No i on taki jest fajny, bo coś można nim powiązać. Ostatnio mi brakowało takiego miękkiego drutu, żeby coś tam spiąć takim drutem. Więc jest to przydatna rzecz w domu i w zagrodzie. Także biorę ten towar i szukam dalej. Tutaj znajduje się stelaż od jakiejś markizy. Tak przynajmniej na to mi wygląda, ale to jakieś cienkie dziadostwo jest, więc tego raczej nie będę brał, bo to jest chińska cienka blaszka, tego nawet nie da się za bardzo pospawać. No, ale jedyny plus to, że jest to pomalowane jakąś farbą młotkową i może gdybym do czegoś potrzebował takie profile, to bym się skusił, ale to tak na razie bez sensu. A tutaj co chwilę coś takiego się trafia, więc nie będę szalał, bo tak jak ktoś już tam w komentarzach zauważył, że może zabraknąć działki do magazynowania tych różnych znalezisk. No niestety za wiele fajnych rzeczy to tutaj nie widzę. Z rzeźni wylądowały tutaj takie haki nierdzewne, ale to już dawno temu widziałem. No nie jest mi to potrzebne. Nie dość, że mięsa praktycznie nie jem, to jeszcze nie wiadomo na co by to można było przetworzyć. Przynajmniej koncepcji takowej nie mam. Do czego mogłoby to posłużyć. Tutaj ktoś wywalił radioodtwarzacz Philips. Taka ciekawostka. Kiedyś to coś było warte nawet. Dzisiaj już pewnie nic, jak widać. Tutaj wygrzebałem palnik do pieca olejowego. No ale niestety jest niekompletny, brakuje mu sterownika i ten sterownik jest najwięcej wart z takiego palnika. Kiedyś pewnie bym się zajarał jak dzik, biorąc go do przeróbki na olej przepracowany, ale nie jest to takie wcale proste. Już ten temat przerabiałem. Alternator. Sposób demontażu mówi mi, że raczej nie była to wymiana na inny, a obudowa jest i reszta na tyle dobrym stanie, Że na 99% on będzie sprawny. No, miałem pewną koncepcję, żeby sprawdzić, przerabiając regulator napięcia, jakie na maksa napięcie dałoby się wycisnąć z takiego alternatora. Gdyby na przykład chcieć go zastosować do jakiejś małej elektrowni wiatrowej, oczywiście mikrominiaturowej, jeżeli można by tak to nazwać. Tylko żeby coś takiego zrobić, no to oryginalne napięcie 12 czy tam no 14,4 to jest jakaś cienizna. Tu trzeba by wyciągnąć z niego dużo więcej. Ciekawe, ile by wytrzymał. No chyba go wezmę do takiego eksperymentu. Mam nadzieję, że mi go sprzedadzą jako złom mieszany. Bo jak mam coś więcej za niego zapłacić, to się mija z celem. No zaryzykuję. Może uda się go kupić w dobrych pieniądzach. Tutaj taki dziwny lejek. Wygląda na nierdzewę. Ten profil, kształt jeszcze można by do czegoś wykorzystać. Myślę, że będą z tego ludzie w przyszłości. To mi się podoba. Zabieram. Rurka półcalowa. Prawie nowa, nieużywana. Długość 1,30 m. Tak mniej więcej. No to jest przydatna sprawa, także skorzystam. Tutaj jeszcze jest taki fajny kawał blachora. Zero korozji. Gruby na 10 mm. No nie wiem, czy to mi jest potrzebne, czy nie. No to przydatna sprawa czasami do niektórych projektów. Taki kawał grubej blachy o takiej sporej powierzchni. Przemyślę, żeby tego nie wziąć. Dużej straty nie będzie, jak to kiedyś wywalę na złom. No zobaczcie, jaką ktoś miał fajną zajawkę taki grill ulepić z bębna od pralki. Takie nóżki eleganckie. No po prostu pomysłowość jest ok. Oczywiście nie będę go zabierał, ale pokazuję jako pomysł. Całkiem niezły. Także gratulacje dla budowniczych. No kurczę, tak nic spektakularnego dzisiaj tutaj nie znalazłem. Tutaj mam jeszcze jakiś profil z nierdzewki. To jest chyba 20, 20 na 20 mm. Tu jest jeszcze taki blachor, taka formatka blaszana z cienkiej nierdzewki. No ale tego nie będę brał, bo tego nabrałem ostatnio dużo.
Znalazłem też pompę do wspomagania. No wiem, że pompa wspomagania, którą ktoś wyrzucił, to po prostu jest jakiś tam śmieć. I ona prawdopodobnie nie wygląda, żeby miała wyciek na zewnątrz, ale pewnie po prostu omyka się. No nie trzyma ciśnienia i ktoś miał liche wspomaganie. To jest typowa usterka. Ale taką pompę można by na przykład wykorzystać do tego, aby zasilić pod ciśnieniem piec na przepracowany olej. No bo tam zazwyczaj w tych patelniach, które ludzie budują, jest problem taki, że to spalanie jest takie marne. Tam trzeba by użyć po prostu jakiegoś bezczelnego rozwiązania, żeby wytworzyć duże ciśnienie i rozpylić ten olej. I wtedy ten proces spalania przebiega w jakiś tam w miarę prawidłowy sposób. Ja się zastanawiałem kiedyś, czy aby takiej pompy od wspomagania nie użyć. Oczywiście po wstępnej przefiltrowaniu tego oleju. Szkoda by było taką pompę zniszczyć, no bo wiadomo, że ten olej ma opiły, tam różne inne rzeczy, ale do testów ja myślę, że to można byłoby wykorzystać i zobaczyć, jakby to mogło się zachowywać, no bo teoretycznie rozwiązanie byłoby wtedy bardzo proste. Pytacie się w komentarzach, co ja robię z tym złomem, który zbieram. No raczej zbieram to, co mogę wykorzystać. Tak jak dzisiaj znalazłem ten oto element uspawany ze stali kwasoodpornej i zamierzam go wykorzystać do zbudowania nowego bojlera do takiego oto ekspresu do kawy, który mi służył wiele lat i jest bardzo fajny i tu prawdopodobnie poległ boiler. Więc ten element, a dokładnie ten kształt, który tutaj się znajduje, zamierzam wykorzystać, żeby uspawać nowe takie urządzenie. Czy mi się uda? No, czas pokaże. Będę chciał pewnie jakiś film o tym zrobić. Więc dzisiaj na złomowisku nie było za bogato, no bo nie zawsze jest tak, że są jakieś super nie wiadomo jakie kokosy do znalezienia, no ale zawsze coś tam się znajdzie. Na przykład znalazłem jeszcze taką przejściówkę przy karcie graficznej. Karta graficzna była śmieciowa, ale przejściówka jest fajna, czyli ze złącza DVI-D na VGA. Czasami może być to przydatne, zwłaszcza jeżeli jest jakaś mocna karta w kompie albo jakiś monitor. No, ja tego nie mam, a kilka razy potrzebowałem, także się przydało, chociaż jakoś nie potrzebowałem tego na tyle mocno, żeby to kupić, bo rozwiązałem problem inaczej, no ale mając tą przejściówkę można sobie jakiś tam albo starodawny monitor podłączyć do nowszej karty, albo jakąś inną kombinację zrobić. Tutaj kolejną ciekawostką jest to, że znalazłem 9 sztuk takich oto profili wykonanych z blachy dwójki. I może bym się aż tak bardzo nimi nie zainteresował, ale one są dosyć porządnie polakierowane. Ta farba wygląda, to jest jakiś taki lakier młotkowy.
Jest to dosyć mocne i do zastosowania jakiegoś tam, powiedzmy, dystansu do czegoś, czy do mocowania jakiegoś elementu, jest ich 9 sztuk, no to naprawdę mogłoby spełnić zadanie. Jeden był taki płaskownik akurat w tym, reszta tych elementów. Nie wiem, do czego to mogę wykorzystać i coś się z tym będzie działo, ale już ten kąt prosty, wygięty, to można zawsze przyciąć, coś zrobić, blacha dwójka, więc to nie jest jakaś tam cienizna. Też uważam, że jest to fajne. To dosyć ciężkie było w sumie i to ważyło gdzieś około 4 kg, może niecałe, no 6 zł zapłaciłem za ten pakiet. No ta przejściówka to była, że tak powiem, w zestawie. To już było na innym złomowisku, gdzie nie nagrywałem, bo tam jakoś tak krzywo trochę patrzę, jak wyciągam telefon i robię sobie jakieś tam nagrania, więc nie chciałem ich tam już denerwować za mocno, ale pokazuję, co jest. Także jak na sobotę to wszystko. Myślę, że to wykorzystam jak zawsze, prędzej czy później. Fajnie jest mieć miejsce na to, żeby to w jakiś tam uporządkowany sposób magazynować. No i wiadomo, że jak coś zbyt długo leży, jest niewykorzystane, no to trzeba się tego pozbyć, nie wiem, komuś oddać, sprzedać za cokolwiek, za jeden grosz nawet, byleby po prostu z tego jakiś tam pożytek był i tyle. Do zobaczenia, cześć!